No i siemandero. To ta Vectra, co ostatnio była, co tam robiłem tą linkę ręcznego, tam był film, ten wydech i tak dalej. No i tu był problem z paleniem tego samochodu na zimnym. No i tam pierwsza diagnoza, bo tam sterownik pokazał błąd PO 380 chyba, z tego co kojarzę. To tam obstawiałem, że pierwsze w kolejności trzeba sprawdzić świece żarowe, potem sprawdzić, tam jest, on jest tutaj ten cały sterownik, przekaźnik, czy jak tam zwał, tak zwał, każdy na to inaczej mówi. No i co? Okazało się, bo kurde, nie domontowałem tych świec, bo tu jest taka wtyczka. O, widzicie tutaj? Kurde, żeby to było widać. Zaraz. Taka wtyczka i ona wychodzi ze sterownika, zasilanie na świecę. Każda świeca ma swoje zasilanie tam, nie? 4 piny wychodzą. Ja tam sobie miernikiem zmierzyłem, że świece są ok. Także sprawdziłem sterownik, też jest ok. No i skąd ten błąd? I problem z ciężkim paleniem. No właśnie w tej wtyczce, co pokazywałem, piny były takie jakieś luźne, wiecie, takie kurde luźne te styki były, a z kolei z drugiej strony były lekko takie jakby przyśniedziałe, to tam podoginałem te styki, oczyściłem tą śnieć, zapsikałem kontaktem, no i problem znikł. Generalnie problem znikł, auto pali lepiej. Błąd ze sterownika zniknął, po skasowaniu oczywiście już się nie pojawia, kilka razy był odpalany, gaszony. Wszystko jest jakby ok. No i co teraz? Klient będzie zadowolony, bo kurde, naprawa miała być, kurde, no bo to z tymi świecami to jest totolotek, nie? Słuchajcie, albo wyjdą, albo nie wyjdą, albo się urwią, albo się nie urwią. Czy tam urwą, <laughs> urwią, urwą, upierdolą. <laughs> No w każdym bądź razie klient zadowolony, bo wyszła błahostka i nie ma zagwózdki, kurde, że jakie to koszta będą i bo to zawsze jest jakiś, wiecie, stres dla klienta przy takich naprawach i no dla mnie też, bo kurde, wiecie, chciałbym to zrobić rachu ciachu, a nie żeby z tego jakieś wyszły ciężkie historie, ciężkie tematy, nie? Także jeszcze raz włączę podświetlenie. Może komuś to pomoże, może nie. Warto rozpiąć tą kostkę, tutaj z tyłu ona idzie. Rozczepić, zajrzeć, można sobie pomierzyć, mówię, oporność świec żarowych, czy są ok. No i nie trzeba w ten czas się, wiecie, tutaj babrać z tym wszystkim, nie? Bo tutaj dostęp jest nie za ciekawy.
Znaczy ogólnie no, tam tragedii jakiejś tam strasznej nie ma, no ale jakby się inaczej, jak kluczem pójdzie, to jest okej, bo tam długa dziesiątka, mała, na długich przedłużkach, takie długie przedłużki trzeba dać i tam się to odkręci, nie? Ale jakby się miała urwać, no to podejście z jakimś przyrządem, czy kurde, czy wiercenie, czy coś, no to już niestety by trzeba było chyba kolektor rozwalić. Na szczęście się obyło bez takich historii. Także co? Taki pozytywny akcent. Pan sobie wczoraj nie miał czasu, to dzisiaj sobie przyjdzie po auto, to przy okazji wam tak nagram na szybkiego, bo tam dużo ludzi się pytało, żeby nagrać, nie nagrać, słuchajcie. Z nagrywaniem tych napraw tak cały czas na bieżąco, no to jest ciężki temat, bo to kurde, potem kupę cięcia, mówię, nie? Ale myślę, jak przedstawię co i jak, później to ktoś tam jakieś wnioski wyciągnie, także z takich moich dyrdymałów, powiedzmy, nie? No to co? Na dzień dzisiejszy temat Vektry zakończony. Ja już sobie zrobiłem, powiedzmy, takie wolne. Żadnych robót już nie brałem, tam gdzieś coś dzwonili ludzie i tak dalej, ale powiedziałem, że dopiero po świętach będę robił. No chciałbym jakimiś porządkami się zająć tutaj. Oczywiście jak będzie czas na to, kurde, bo teraz wiecie, wariactwo, święta, kurde, w weekend wychodzą. Jakieś zakupy, jakieś, kurde, gotowanie, coś tam, coś tam. No to trzeba się trochę małżonce pomóc w tym wszystkim. No, chciałbym też tutaj trochę czasu poświęcić, coś tu poogarniać, chociaż z grubsza. Na ile to się da. No i co? No i w sumie to wszystko, co chciałem wam powiedzieć chyba dzisiaj. Także tak to wygląda, no. No to co? To się mandero.